Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję polędwiczki wieprzowe faszerowane serem pleśniowym. Będę do tego potrzebowała dwie polędwiczki, mam tutaj takie o wadze około pięćset gramów, dwa kawałki sera pleśniowego, jeden złocisty, a jeden błękitny. Polędwiczki będę marynować w bejcy, którą przygotuję z oleju, miodu, majeranku, białego pieprzu i tymianku oraz czosnku. Oczywiście do bejcy będzie potrzebna także sól. Po zamarynowaniu polędwiczki odleżą jakiś czas w lodówce, a później będę je podsmażać na oleju z dodatkiem masła. Wszystkie składniki oraz opis, w jaki wykonuję to danie, podaję w opisie pod filmikiem. Do kubka wrzucam łyżkę miodu, dodaję do niego dwie łyżki oleju, łyżeczkę majeranku, jedną czwartą łyżeczki białego pieprzu, łyżeczkę, bo tu mam końcówkę tymianku oraz płaską, malutką łyżeczkę soli. Do tego dodam jeszcze przeciśnięty przez praskę czosnek. Składniki marynaty dobrze wymieszam. Odstawię je na chwilę, a teraz zajmę się polędwiczkami. Polędwiczki są dosyć długie, więc przekroję je na połowę. Jedną i drugą. I teraz w tych polędwiczkach zrobię otwór, uważając, żeby nie przebić mięsa. Na tłuczek nawinęłam folię spożywczą i te otwory w polędwiczkach poszerzę, bo będę je faszerować serem. Polędwiczki są bardzo delikatne, więc trzeba to robić bardzo ostrożnie.
Teraz pokroję ser. Ser kroję na słupki o boku jednego centymetra. I teraz w te otwory postaram się wcisnąć ser. I tak powciskam ser do wszystkich polędwiczek. I gotowe. Żeby ser nie wypłynął podczas pieczenia, założę na te polędwiczki sznurek na ten koniec i mocno zawiążę. Zabezpieczę to polędwiczki przed wypłynięciem sera. I gotowe. Przygotowaną marynatę rozkładam częściowo na dnie naczynia, w którym się będą polędwiczki marynowały. Na tej marynacie ułożę polędwiczki i posmaruję je marynatą. Teraz kilka razy je poobracam, żeby były całe otoczone tą marynatą.
I tak przygotowane polędwiczki przykryję teraz folią spożywczą i wstawię do lodówki. Powinny się marynować co najmniej dwie godziny, ale im dłużej, tym lepiej. Polędwiczki marynowały się dobę i teraz możemy je smażyć. Na patelnię wlewam trochę oleju, tak dwie, trzy łyżki. Gdy się rozgrzeje, wrzucę polędwiczki. Dodaję też troszkę masła. Kładę polędwiczki na gorącym tłuszczu i będę je obsmażać ze wszystkich stron. Polędwiczki obsmażyły się ze wszystkich stron. Wyłączam więc patelnię i zabieram polędwiczki. Gorące polędwiczki kładę na aluminiową folię, na jej świecącą stronę i szczelnie zawijam. I tak przygotowane polędwiczki teraz wstawię do kombiwaru. Polędwiczki wstawiłam do kombiwara. Nastawiam temperaturę sto pięćdziesiąt stopni i czas trzydzieści minut. Oczywiście można to zrobić w piekarniku. I teraz te polędwiczki muszą się dobrze przegrzać. Po trzydziestu minutach kombiwar się wyłączył, ale zostawię jeszcze te polędwiczki tak w otwartym kombiwarze na około dziesięć, może piętnaście minut, bo przez folię wolniej stygną, a chodzi o to, żeby mięso odpoczęło. Polędwiczki faszerowane serem podaję z kaszą ugotowaną z warzywami oraz surówką. Efektownie to wygląda i na pewno świetnie smakuje. Polędwiczka jest kruchutka, mm, bardzo miękka i soczysta. Całe mięso przeszło delikatnie smakiem sera. Jest naprawdę przepyszna, rewelacyjna. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.